Skoncentrować się troszkę na pierwszym czytaniu, bo ono jest wyjątkowe. Zresztą jak sam list świętego Pawła, to obok listu do Hebrajczyków jest chyba najważniejszym listem ze wszystkich zbiorów listów świętego Pawła. To list, który wpłynął bardzo mocno na ukształtowanie mentalności nie tylko Rzymian, ale i całej Europy. Także o tym musimy wiedzieć, dlatego że chrześcijańskiej mam na myśli, dlatego że no właśnie Paweł w tym swoim liście do Rzymian w jakiś sposób przedstawia całą teologię, która została przyjęta, może nie cała, ale większość różnych elementów teologii, która została następnie przyjęta przez Kościół rzymski. Jest to teologia troszkę inna od tej, która jest nie inna co do treści, ale inaczej przedstawiona w stosunku do tej, która jest przedstawiona w liście do Hebrajczyków, bo wiemy, do Żydów trzeba było inaczej mówić, a do Rzymian, pogan trzeba było inaczej.